W tym filmie zagraliśmy z Grenem w Manhunta. Jednakże nie wiedział on, że korzystam z cheatów. W tym przypadku z niemieckiej kiełbasy. Jestem bardzo ciekaw jego reakcji po obejrzeniu tego filmu. Biedny się starał. Oczywiście tylko mało odsetek osób postanowiło mnie zasubskrybować, więc jeżeli chcecie zobaczyć tego Crofixa nagrywającego tosterem na karcie na czasie, to możecie zostawić suba. Cześć, jestem Croofix, a tu Manhunt, ale korzystam z cheatów w tajemnicy. No to możemy zaczynać, co nie?
No. To teraz, co nie?
Dobra, no to elo.
Niech
Co? Game mode? Odejdź. Odejdź ode mnie.
Dobra, Croofix, będziesz zaraz dead. O Jezus, pulka!
Lava pool. Zostaw mnie.
Dobra, dopadnę cię zaraz.
Wskakuj do tej lawy. Dobra, X D. <laughs> Co jest?
Dobra, gonię cię.
Co jest? Co jest? Ja tutaj się pobawię. Odejdź. Precz.
Nie mogę cię trafić!
Gościu!
Kurde! Ile ci H P zostało?
Nie będę ci mówił.
Dobra, pół. Ja wiesz, że jestem bardzo blisko ciebie, więc musisz stąd uciekać. Uciekaj stamtąd, Croofix, bo zaraz cię zabiję. Dobra, wiem, jedną rzecz muszę wziąć stąd. Oh, here!
Podejdź tu. <laughs> No i co teraz zrobisz? No i co? Easy. Co jest? Co jest? No chodź tu.
Ile ty masz H P?
Ja? Dużo.
Kurde. O kurde!
Podejdź tu.
Jest.
Fuck! Zniszczyłeś mnie akurat, kiedy się odrodziłem.
<laughs> X D, czy gdzie jesteś?
No i mam niedaleko do wioski, bo i tak był blis- bardzo był blisko spawn wioski, więc wiesz.
Dobra, trudno, ja muszę tutaj szybko się zająć.
Ile ci zostało H P tak dla ciekawości?
Trochę.
Czyli? Bo ja ci mocno obiłem, ja ci tak kryty waliłem, że, że ty powinieneś już zdedać. O kur...
<laughs> I co teraz?
Czy to był kowal?
Bardzo możliwe.
Dobra, ja sobie też coś zbiorę. Drewienko.
No teraz na spokojnie już nie mam się czym martwić. Teraz to już mi nic nie zrobisz. Siema! Dzięki.
Spawn pointa jestem... Co? To tak szybko te achievementy, ty masz farta dosłownego.
Jeszcze pozbieram sobie łóżka, czemu nie? Hej, GreN! Co tam porabiasz? GreN! Kurde, byś mnie zabił już. Oh shit.
Co? Jak zdążyłeś zniszczyć to łóżko?
Gościu! W ostatecznej chwili. Okej, chwilę.
Kurde, ten arbor ci całą du dupę uratował, co nie? Mam nadzieję, że wszystkich łóżek nie zabrałeś jeszcze. Dobra, widzę jedno łóżko.
Kurde, ja tutaj szukam lawapula jakiegoś.
A.
Nic nie ma.
Cholerny tego, cholerny wszystko mnie goni teraz. Czyżby villager właśnie do domku wszedł i mnie właśnie strollował gierkę?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co jest? Co jest? Co się dzieje? Co tu się odwaliło?
Co?
Ej, co jest? Mam tą opuszczoną kopalnię.
No to masz fajnie.
Ej, skrzynka, skrzynka.
Ja tam przerąbane, a ty się tam świetnie bawisz.
O.
Dobra. Zdąży... Aha! Tak szybko? O nie! Najgorszy mob na świecie, szkielet.
Co? No słabo, słabo trochę. Ja pierdzielę, jak ja wyjdę na niego z diaksowym setem, to będzie beka. O, dobra, git.
Nie, nie można w piecu hutniczym tego przepalać, ale można jednak, dobra. Aha.
Nie no, tylko budki jak na razie.
Aha, diamentowe. <clears throat> Nie, bo te domki są za małe, żebym się tak wykopał jak w tamtym. Halo.
Co?
Nie pamiętam, zginęłem.
Zrobimy sobie jeszcze spodenki. On naprawdę, on się nie spodziewa, jak zobaczy mnie w całym jego diamentowym secie. Dobra, ja sobie idę stąd.
Ja już cię zabijam, a kamienne rzeczy ty masz diamentowe, jak zawsze. Chyba widzę właśnie twoją kopalnię.
Co? Jaką kopalnię?
Czy ty, czy, czy, czy ty wskakiwałeś do kanionu jakiegoś?
Ja żadnego kanionu nie wskakiwałem.
A, bo to jakiś kamień jest po drodze. Widzę właśnie twoją wkopkę.
Jaką? A gdzie ty idziesz sobie?
Cave'a nie znalazłeś, kopałeś się trzy, trzy metry od cave'a, wiesz o tym? Sobie poczekać, byczku.
Skąd moje?
<laughs> Słyszałem twoje kroki. A gdzie ty się odrodziłeś?
Łóżko.
Ale ty nic nie miałeś ciekawego.
Nic nie miałem, gościu, bo całą noc walczyłem z mobami. Masz nieskończoność teraz jedzenia. Czekaj, ty idziesz do pulki.
Aż tak dużo nie mam.
Ty idziesz do pulki. Widzę kompas, że skręca. I idziesz w stronę...
A gdzie ja skręcę?
I zacząłeś pulkę robić.
Co ty opowiadasz? To albo jesteś pijany, Gren, albo nie wiem co. <laughs> Ta, ta.
Ten kompas jest głupi.
O matko, tak. Tak, tak, tak.
A wiesz, że mam blisko spawna. Co? Jak?
<laughs> Co?
Aha.
Jest!
Ale wiesz, że jestem, mam dziesięć metrów dalej spawna.
<laughs> I tak zdążę.
Nie zdążysz. Zapnę cię do lawy w tym czasie.
Nie!
Kurde, lecę do ciebie. Biegnę, biegnę, biegnę.
Jest, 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 jest!
Nie! No nie, creeper, no, dawaj!
Ja tu ginę. Nie, ja stąd idę. Tu nie ma szans, abym wybudował portal.
Uff, dobra, dzięki, jestem, zostawiłeś mi teraz gotowy portal prawie. No fajnie, wszystkie moby się muszą na mnie fokusować, na ciebie nie. Chodź, creeper, ma creeper.
Pozdrawiam. To ja lecę szukać jakiejś pulki. And welcome pulka.
Lecę do ciebie, bo ty wiem, gdzie ty jesteś, tę, tę samą pulkę oblężasz cały czas. Duży kanion tu jest. Hmm. Uuu, widzę, że...
A co, idziesz do mnie, czy nie?
Takie...
No to już mnie nie znajdziesz. Nie! Ale jestem głupi! Ale ja jestem głupi! Ale ja jestem głupi!
Znaczy to już w sumie wiemy, ale...
Ale ja jestem głupi. Ja jestem najgłupszym człowiekiem na ziemi. E, mam trika pewnego. Ogarnę to jakoś. O, tu jest fa- kolejny fajny... To znaczy nie wiem, czy jest fajnym biomem, ale tutaj forteca może... Wy... O, tu jest... Nie, czekaj. Bazaltowy to jest właśnie najgorszy biom na fortecę, co nie?
No chyba ta.
Dobra, tutaj mam niebieski, więc to może być dobry biom.
Pustkowia.
Spoko, bo właśnie jestem na pustkowiu.
Tak mi się wydaje oczywiście, bo nie pamiętam jak to jest. Aha.
<laughs> Mówiłem, że jestem na pustkowiu.
Osi ma pier... Nie mam tego. Nie zabijałem żadnych szkieletów, więc nie wiem jak cię oswoić.
O, o. Co jest?
Czemu te portale na tej wersji są niezniszczalne? Tego.
Nie, moje pałki spadają w dół.
Właśnie ile bazaltów?
Moje biedne pałeczki. A ty sobie postawiłeś ten? Łóżko pod... nie postawiłeś sobie respawna?
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś blisko bazaltu, czy gdzie?
Spoko.
Hmm.
Ja? Jestem wszędzie.
Cześć.
Halo, jesteś?
Nie ma, wiesz co, nie mam je.
Spoko.
Wcale cię nie widziałem.
Nie widziałeś mnie. <laughs> To o czym ty wygadujesz?
No strzelasz tym ogniem, czy nie, frajerze? Mam pół H P!
Okej. <laughs> Ten wyszedł z gry. GreN, dawaj, wbijaj już, no ile można na ciebie czekać?
No dobra, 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 wbijam. Co jest?
Co jest? Czemu nie mogłem cię uderzyć? GreN!
Nie wiem! To był klacz roku!
Jest!
Nie!
Goście, nie mogłem cię uderzyć!
Nie!
Ten się obsydianem jeszcze wybudował.
Kurde, mogę od boku zabudować obsydianem. Nie!
Ja nie wiem, za co tutaj powymieniać różne rzeczy.
Za swoje życie. I tak robił fajny tekscik.
W jakim tym biomach się spawnują endermany najczęściej?
Chyba tym niebieskim, wiesz?
Okej. Dzięki, dzięki.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, naprawdę.
O, enderman.
Ciężko, ciężko mi jest ciebie znaleźć.
Z perełkami słabo. A ile potrzeba tak perełek? Weź powiedz.
No dwanaście najlepiej mieć, albo nawet trzynaście najlepiej mieć.
Dobra. Dobra, spoko. Do netheru wlazłeś?
No.
Podaj swoje kordy.
A ty ile masz perełek już?
Ja? Ja mam trochę.
Ej, bo tu trzeba wejść. Dobra, tu jest bardzo dużo złota. W ogóle to wiem, jak nie dostawać fall damage'ów w netherze.
Jak?
Łódka wystarczy.
A ty co teraz wyprawiasz?
Uuu, Enderman! Który, ja będę patrzył, w którym dimension jesteś, bo możesz na przykład wyjść z dimension. No spokojnie, jak na wojnie. Jezus!
Co, co ty się tak drzesz?
Skąd? Skąd mnie uderzyłeś?
Ja skąd?
Słyszałem, jak ktoś się przekopuje i nagle dostałem shota.
Nie wiem, ty pijany jesteś? Nie wiem nawet gdzie jesteś, więc nie wiem skąd miałbym cię uderzyć.
No nie wiem, nie wiem, czy nie wiesz, gdzie jestem.
No nie wiem.
Bo czuję twoją obecność, wiesz?
<laughs> X C. To może Herobrine jakiś.
Ej, bez... Dostałem tarczą?
<laughs> X D. O matko, nie wie.
Czy daliście, nie dali, daliście tylko cztery perły. Goście. O kur...
Co?
Dobra! Dobra, widziałem cię, gościu!
Kogo widziałeś?
Na ciebie widziałem twój łeb!
Skąd?
Gościu, wkopałem się, ty byłeś pod moimi piglinami.
Skąd ty widziałeś mój łeb?
Tak, byłeś pod...
Pijany jesteś?
Bo byłeś, bo byłeś pod moimi piglinami.
Ty naprawdę pijany jesteś, przecież mnie tam nie ma.
Wcale za mną teraz nie gonisz.
<laughs> Nie wcale. <laughs>
Ty, nie, nie, co ja odwaliłem? Co ja właśnie odwaliłem? Wiesz, co ja chciałem zrobić?
O matko!
Wywalić wszystkie perły.
O matko! O matko!
Chciałem wszystkie perły sobie
O matko, o matko, o matko.
Palić, nie. Dobra, zamknij, zamknij się. Zamknij, zamknij się ty.
<laughs>
Zamknij się, tej akcji nie było. Oddaj.
Przypał trochę.
Ale ja mogę wykorzystać wszystkie perełki, ja tego nie zrobiłem.
No.
Czemu ja wszystkich pereł nie wywaliłem? No nie.
W gościu, gdybyś ten... Przez to, że ich nie wywaliłeś, mam teraz duży zapas.
Właśnie idę po zamarzniętej rzeczce. Po co ci to w ogóle mówię?
Zamarznięta rzeka? Właśnie po niej przebiegłem.
Bardziej niedźwiedzie polarne, które widzę chyba drugi raz może w Minecrafcie.
O. Oh shit! Oh shit! Niedźwiedzie polarne!
Siema.
Akurat obok nich przebiegałem.
Um, a wiesz, a ko, ko, kogo jeszcze przebiegałeś?
Kogo?
A nie powiem ci. Owce, dobra. Jestem, jestem uratowany. Co ty tam budowałeś?
Gdzie?
Dobra, ja już lecę do ciebie, wiesz? Tu przy jakiejś pulce coś zaczął. <gasps> Ja pier...
<laughs> Chodź tu! GreN! Chodź tu! Chodź tu!
Nie!
Chodź tu!
Nie, nie! Gro, zostaw!
Nie!
Haha! Tak się wykiwuje Crofixa!
Kurde, nie udało się.
Co ty?
<laughs> Co ty tak dyszysz?
Ty szybciej biegasz ode mnie? Nie, nie, nie! Sklik!
Wracaj.
Nie dogonisz mnie! Nie ma!
Dobra, teraz go zmyliłem. On myśli, że ciągle go gonię, a ja spieprzam.
Chyba mnie zgubiłeś.
Nie, nie zgubiłem cię, ciągle cię gonię.
Ja pierdzielę. Dobra, uciekam przed tobą. Ja dosłownie tego. Tryharduję za, przed tobą.
Chodź tu, GreN.
Dobrze, mam nadzieję. Ja dobrze o tym wiem, że przede mną spierdzieliłeś.
A, nie.
Aha, dobra, widzę, tędy biegłeś. Jak ty tak dziwnie biegłeś, no halo.
Zero I znowu? Dobra, udam, że wkopałem się trochę inaczej.
Ma, mm, grę następnym razem restartuj kompas, debilu walony dzbanie.
GreN.
Czemu ja nie zrestartowałem kompasu? No nie. Przez to przegrałem chyba, przez to niezrestartowanie jak idiota kompasu. Jak ty się wkopywałeś? To wcześniej się wkopywałeś, nie wiem co odwaliłeś. Mamuszka, idę po ciebie.
Ohoho.
Jest! Tak! Tak! Jest! Ha! Wygrałem!
Jak ty to zrobiłeś?
Ha! Wygrałem to! Łóżkiem cię wysadziłem!
Łóżkiem mnie wysadziłeś?
Tak! To było Omega Lul M L P! No, możemy się pożegnać, nie wiem, to był genialny odcinek, dobra. To na, ra- to na, to na razie, cześć wszystkim, pa.
No elo, elo. Pozdrawiamy, elo.